Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa w kolejnej audycji z cyklu Rady dla Rady. Gościem dzisiejszego wydania jest pan Marek Sternalski, radny miejski klubu Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie Marku, witamy w programie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Marku, tak na początek, od kiedy rozpoczął pan działalność społeczną?
Na początek to ja chciałem podziękować za zaproszenie do tej telewizji. Jest mi niezmiernie miło, bo tak jak panu redaktorowi mówiłem przed audycją, największe telewizje zaczynały od właśnie takich malutkich, więc tego życzę na poziomie przynajmniej Poznania. I bardzo się cieszę, że takie społeczne inicjatywy powstają, które informują o tych rzeczach, które są ważne dla lokalnej społeczności. To od tego zacznę. A jeżeli chodzi o mojej działalności, kiedy zacząłem swoją działalność, no pierwszy raz to pamiętam pierwsze wolne wybory jako smarkacz, e, tak to nazwijmy, z, gdzieś z ulotkami, wtedy nie było ciszy wyborczej w dniu wyborów e, czerwcowych, pamiętnych, z ulotkami w górach, bo stamtąd pochodzę, przy małej komisji rozdawałem ulotki. To były takie drobne początki. Potem Niezależne Zrzeszenie Studentów, e, Uniwersytet Jagielloński, e, Komisja Krajowa N Z S u, Kongres Liberalno-Demokratyczny e, i działalność taka e, w lokalnej społeczności na rzecz utrzymania wówczas województwa bielskiego, bo ja przed, jak była reforma, to mi bardzo zależało, żeby chronić tą małą lokalną społeczność przed wchłonięciem do wielkiego województwa i podziałem pomiędzy województwo śląskie i małopolskie. No a później e, pamiętne e, dla mnie bardzo lata przełomu e, lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych poznałem żonę i żona Wielkopolanka, a Wielkopolanki, jak wiadomo, to świetne kobiety i wspaniałe kobiety, i przeprowadzka do Poznania i współpraca z kolegami, których poznałem jeszcze w czasach N Z S u.
I przeprowadzka do Poznania.
Także ten N Z S jest ważny z punktu widzenia mojego działania. N Z S, czyli Niezależne Zrzeszenie Studentów.
Może tak troszeczkę bliżej, no, wspomniał Pan o pracy w Niezależnym Zrzeszeniu Studentów, może przybliżymy trochę młodszemu pokoleniu, czym zajmowało się praktycznie i czym był N S Z.
Ja byłem na przeło- ja działałem na tych przeło- na przełomie lat, kiedy wychodziliśmy z komunizmu, ale już się rodziła wolność, bo to była końcówka lat osiemdziesiątych, czyli mnie trudno zaliczyć do tej grupy, która była najbardziej taka aktywna w walce z, z poprzednim systemem.
Mhm.
Nie, w życiu się nie będę utożsamiał, z, to znaczy utożsamiał się będę, ale nie będę mówił, że w tamtych czasach działałem, najtrudniejszych dla N Z S u.
Tak.
My budowaliśmy jakby yy, samorządność studencką, tożsamość społeczności studentów yy, wówczas w Krakowie, aktywność taką prodemokratyczną, prospołeczną młodych ludzi i angażowanie się w budowanie tej wolnej, wolnej Polski, w której rola młodych ludzi była bardzo, bardzo ważna.
Mhm.
I Niezależne Zrzeszenie Studentów pokazało, że wielu ludzi z N Z S u później zmieniało Polskę, a drugi element, który jest ważny, to jest to, że w każdym mieście, w którym się jest, ma się znajomych z N Z S u. W Poznaniu czy Filip Kaczmarek, czy Marek Karczewski, czy Andrzej Radke, czy Mariusz Wiśniewski, obecny wiceprezydent miasta.
Mhm. Wiceprezydent
No to jest Niezależne Zrzeszenie Studentów i to są bardzo, bardzo fajni ludzie, którzy aktywnie działają na rzecz lokalnej społeczności.
społeczności. Tak, panie Marku, mieliśmy już ten rys mniej więcej dla młodego pokolenia, czym był N S Z, yy, N Z S, przepraszam.
N Z S.
Yy, tak, właśnie chciałem o to zapytać, jak w tej chwili wygląda działalność tej organizacji na skalę tutaj lokalną.
N Z S działa dalej, ma się bardzo dobrze.
Nie chodzi o kraj, tylko o lokalną.
I na to pytanie najlepiej odpowiedziałby Mariusz Wiśniewski, który ma stały kontakt z tutejszą strukturą N Z S u. Ja nie byłem w N Z S-ie na U E M-ie, więc nie mam naturalnie kontaktu takiego wielkiego z N Z S-em tutejszym.
Tak.
Natomiast z tego, co wiem, to N Z S bardzo aktywnie działa na rzecz studentów, wspiera różne inicjatywy prostudenckie, angażuje się w różne projekty na Uniwersytecie Adama Mickiewicza i na innych, innych uczelniach.
Mickiewicza. Mhm.
I jest to taka kuźnia bardzo fajnych, nie tylko politycznych, ale prospołecznych kadr, które później aktywnie wzbogacają nasze miasto, nasz kraj w bardzo dobre inicjatywy.
Mhm.
Także wszystkim młodym ludziom mówię, jeżeli chcecie się zaangażować nie w politykę, ale w takie wejście w życie publiczne N Z S, to jest w sercu wielu, wielu poznaniaków, którzy byli w N Z S-ie i chcieliby, żeby młodzi ludzie dalej aktywnie wspierali tą działalność.
Panie Marku, ale zejdźmy troszkę niżej. Rady osiedli.
Praktycznie N S Z to już, N Z S jest taką wyższą, jak gdyby wyższą, może równoległą strukturą działającą tym bardziej na uczelniach. Natomiast zajmijmy się radami tutaj, społecznościami lokalnymi.
Mhm.
Do rad osiedlowych też są wybierani ludzie w różnym wieku, o różnych zapatrywaniach, czy politycznych, czy społecznych. Natomiast pan jako radny miejski ma jak gdyby możliwość nie tylko współdziałania z radami osiedli, ale również doradzania tym lokalnym ciałom. Jaka jest różnica? Czy diametralnie różnią się, różni się praca radnego miejskiego od radnego osiedlowego?
Różni się bardzo mocno z punktu widzenia obszaru działania, bo radny miasta jest zobowiązany ustawowo i także polityką samorządową do tego, żeby dbać o całe miasto. Natomiast rolą Rady Osiedla głównie jest angażowanie się w życie lokalnej społeczności, w której dany radny mieszka i pracuje, tak jak pan tu aktywnie działa na rzecz lokalnej społeczności.
Mhm.
I ważne jest, żeby pomiędzy radnymi a osobami, które działają w radach osiedli, była taka synergia w działaniu i patrząc na przykład na to, jak pracowaliśmy wspólnie czy nad boiskiem przy szkole na Spaków, Szpaków, przepraszam, czy przy, na,
Tak. Mhm. Parku.
przy parku, czy przy temacie związanym z, z tym placem zabaw, boiskiem na Kobylepolu, czy w kwestiach związanych z różnymi potrzebami komunikacyjnymi, to tutaj zdecydowanie ta współpraca przynosi dobre, dobre efekty.
Tutaj w Kobylcu, no. Mhm.
I ważne jest, aby z radami osiedla rozmawiać, czasami się spierać, bo spór jest rzeczą naturalną, jeżeli jest w cywilizowanych warunkach i konstruktywny.
I jest konstruktywny.
Ważne jest, aby jeszcze bardziej niż się czasami spierać, to jeszcze bardziej współpracować, pomagać sobie wzajemnie i realizować te potrzeby, na których zależy mieszkańcom naszego miasta.
Tak.
Bo przecież i pan, i ja działamy po to, aby mieszkańcom Poznania żyło się lepiej, prawda?
Żyło się lepiej. Panie Marku, właśnie wróciliśmy do mieszkańców lokalnych. Jest taka tendencja ostatnio w Poznaniu, że Poznań jak gdyby się wyludnia. W czym pan widzi tą tendencję, powód tej, tego wyludniania miasta Poznania? Co jest powodem?
To jest problem wielu miast, nie tylko w Polsce, ale i na świecie.
Mhm.
Wyludnianie wynika z tego, że w krajach, które się powoli bogacą, stara, są coraz na wyższym poziomie ekonomicznym, są takie ludzkie marzenia, żeby mieć domek, koło domu mieć ogródek.
Mhm.
Sporo ludzi czegoś takiego oczekuje.
Mhm.
Cena metra kwadratowego w Poznaniu do ceny metra kwadratowego za granicą Poznania to jest zupełnie inna bajka.
Mhm.
I mieszkańcy szukają miejsc, szczególnie młodzi, gdzie mogą, mając swoją zdolność kredytową na przykład, znaleźć lokum dla siebie, dla swoich najbliższych.
Tak.
Przykład okolicy, chociażby rozbudowującego się Zalesewa, to jeżeli spojrzymy na ten obszar, to zdecydowanie można powiedzieć, że tam jest wielu poznaniaków, o czym świadczy chociażby droga do Poznania, która już za chwileczkę nie będzie zdolna do przyjmowania, już się korkuje bardzo, bardzo często.
Mhm. Tak.
Dlatego dyskusja na temat tego, w jaki sposób rozwiązać problemy komunikacyjne, jak wzmacniać komunikację publiczną, czy i gdzie tramwaj, no to są kluczowe rzeczy.
Mhm.
I pana inicjatywa, i wielu ludzi stąd, i zaangażowanie radnych doprowadziły do tego, że mamy Folwarczną, która jest do zajezdni, ale to nie rozwiązuje y, wszystkich problemów.
Tak. Do końca problemu. Mhm.
Ostatnio zwracali mi uwagę mieszkańcy tej dzielnicy na to, że być może trzeba by było pomyśleć o tym, aby Folwarczną przedłużyć.
Tramwaj.
Tam jest ona z betonowych płyt dalej, ale żeby jakoś połączyć ją z trasą katowicką, czyli zrobić tą nitkę, bo tam jeżdżą po tej betonowej, po, po tych betonowych płytach i jakoś tam...
Tak, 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 tak. Panie Marku, panie Marku, jak już teraz weszliśmy na temat urbanizacji osiedla Antoninek, Zieliniec, Kobylepole, no to jest pomysł też budowy, rozszerzenia P T B S-ów na łące między szpitalem, oddziałem zaka- oddziału zakaźnego Strusia, browarem, a osiedlem Przemysława i ulicą Żelazną.
Mhm.
Co prawda komunikacyjnie w tej chwili ulica Arcybiskupa Dymka już jest obciążona, mówimy o komunikacji, a będzie jeszcze bardziej obciążona przez te bloki, które powstają przy ulicy właśnie tej wspomnianej przeze mnie przed momentem.
Mhm. Mhm.
I tam przy budowie tego osiedla też planuje się wjazd w tą samą ulicę. Więc troszeczkę nasi urbaniści od komunikacji chyba, chyba nie pomyśleli.
To są kwestie, które, nad którymi trzeba rozmawiać, bo widzi pan, to jest właśnie to, że z jednej strony mówimy, że miasto się wyludnia, ale z drugiej strony musimy mieszkańcom dać możliwość mieszkania w Poznaniu.
Tak.
I to są takie rzeczy, gdzie bardzo trzeba mocno dyskutować i rozmawiać, w jaki sposób znajdować miejsca, w których będziemy budować mieszkania dla poznaniaków, a jednocześnie w jak najmniejszym stopniu, żeby to wpłynęło na komfort życia tych, którzy już w danej części miasta y, mieszkają. To są duże problemy, borykają się z tymi problemami wszystkie miasta, ale myślę, że potraf, tak jak się udało przy Folwarcznej we współpracy to rozwiązać po latach, bo to nie można powiedzieć, że to trwało chwilę, tak i w wielu innych miejscach też zbudujemy taką współpracę.
Trwało, trwało troszkę. Panie Marku, wróćmy może, wspomniał Pan o, bo zadałem pytanie odnośnie migracji poznaniaków na tereny podpoznańskie. Przy tej inwestycji, o której wspomniałem przed momentem, też planuje się dzierżawców ogródków działkowych pozbawić tychże.
Przy Malcie.
Nie, tu przy ulicy Żelaznej.
Przy, przy Żelaznej.
I teraz wspomnieliśmy, że miasto Poznań przyjaźnie, każdy chciałby zamieszkać w tym kawałku zieleni, a planując taką inwestycję, jednym ruchem próbuje się to wszystko przekreślić. Co pan sądzi o takim działaniu?
Ja uważam w ten sposób, że ogródki działkowe to jest rzecz ważna dla każdej lokalnej społeczności.
Mhm.
Powinniśmy wspierać, zresztą miasto z, oddało nowe tereny pod ogródki działkowe, tam gdzie są, były, były likwidowane. Jeśli chodzi o kwestie związane z ogródkami działkowymi, to w całym mieście toczą się dyskusje na ten temat. Jest kilka takich zapalnych punktów.
Takich miejsc w Poznaniu, tak.
Niektóre są niezależne od nas, bo dotyczą spraw takich jak na przykład te, gdzie tam mamy z, z, nie należą te tereny do miasta, więc, więc trudno nam tutaj te decyzje podejmować.
Mhm. No P O D po prostu, nie? Mhm.
Natomiast ja uważam w ten sposób, jeżeli decyzje mają być takie, które likwidują jakiekolwiek ogródki działkowe, to mieszkańcy powinni mieć prawo do miejsca w, y, ogródków działkowych w innym, w innym miejscu. Poznań powinien to robić. W tej, w tej sytuacji myślę, że warto porozmawiać, spotkać się. Nie miałem jeszcze ze swojej, jako radny miasta, jakiejkolwiek interwencji, sygnałów od strony działkowców.
Sygnałów? Tak.
Tych tematów jest tak wiele, że no, z reguły z innych, z innych miejsc te sygnały do nas napływały.
Mhm.
Od pana o tym, że mają z tym mieszkańcy problem, dowiaduję się pierwszy raz.
Panie Marku, Panie Marku, Panie Marku, ja tutaj w imieniu mieszkańców też okolicznych będę Pana prosił, żeby na Komisji Polityki Przestrzennej przyjrzeć się temu tematowi, ponieważ Rada Osiedla Antoninek Zieliniec Kobylepole na tych terenach wystąpiła o wywołanie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, który nie obowiązywał do tej pory.
Mhm.
Z możliwością zachowania terenów zielonych i również ogródków przydomowych.
Na pewno takie każdy temat, który jest poruszany na Komisji Polityki Przestrzennej, a dotyczą, dotyczy on zieleni, jest rozpatrywany i staramy się tam, gdzie jest to możliwe, takie działania podejmować. To jest bardzo ważne, żeby jak najwięcej terenów zielonych w naszym mieście było, a wiąże się to z tym, że dzisiejsze upały, siedzimy tutaj, a na zewnątrz trzydzieści parę stopni, no te problemy wynikają między innymi z tego, że bardzo dużo miasta w poprzednich latach betonowało, wiele miast betonowało przestrzeń.
Mhm.
No, żyjemy w trochę i już czasach takich, gdzie ta świadomość bardzo mocno wzrasta, rozrasta.
Ekologiczna nam się rozwra- rozrasta, tak. Mhm.
Ja miałem okazję, bo będę robił taką inwestycję prospołeczną, tym razem na osiedlu Tysiąclecia, i miałem konsultacje z dziećmi i z młodzieżą.
Tak.
I kluczowe tematy, które dotyczyły tej inwestycji, to było tak: jak najwięcej zieleni, trawa, a nie beton, urządzenia nieplastikowe, ale z drewna i jak najwięcej ekologicznych rzeczy, recykling, segregacja śmieci, miejsca dla wodopoje dla zwierzaków lokalnych, ławeczki, dużo cienia.
Drewniane, no. Mhm.
Ja byłem w szoku, że to młode pokolenie tak świadomie myśli o tym, co powinniśmy robić dla Poznania.
Panie Marku, czyli bierzmy przykład z młodych, tak?
Bierzmy przykład z młodych, ale jednocześnie dbajmy o to, aby to, co Pan powiedział, było znikome, czyli jak najmniej poznaniaków wyprowadzało się z tego miasta, a to wymaga także czasami podejmowania decyzji niełatwych, które pozwalają budować mieszkania w Poznaniu. Nie może być to kosztem zieleni w mieście, ale też te miejsca trzeba znajdować.
Panie Marku, mieszkańcy to słyszą, słyszą i ja myślę, że tutaj no, jakieś słowa takiego, takiej otuchy, że jednak w Radzie Miasta są głosy, które są przeciwne betonowaniu w dalszym ciągu miasta Poznania.
Słyszą? Zdecydowanie tak, ale z drugiej strony trzeba tworzyć przestrzenie, w których poznaniacy młodzi będą mogli mieszkać, dlatego że jeżeli nie zadbamy o to, aby mieszkańcy chcieli wracać do Poznania, bo trendy na świecie są też takie, że ludzie wracają do miast.
Mhm.
Po zachłyśnięciu się życiem poza miastem nagle się oka- nagle się okazuje, że problemy komunikacyjne, dojazdowe do szkoły, u, u ludzi starszych później dojazd do przychodni zdrowia i wszystkie inne rzeczy.
Mhm. Sielanką wiejską, tak? Tak.
No to powoduje, że ludzie w wielu miastach europejskich zaczynają do tych miast wracać. Ale tu jest kolejna rzecz, że żeby chcieli wracać, to te centra miast też muszą być bardziej zielone, bardziej przyjazne, z wyciszonym ruchem samochodowym, żeby ci seniorzy nie bali się chodzić po tym mieście, dzieci idące do szkoły, żeby nie były narażone na samochody pędzące sto kilometrów na godzinę.
Tak. Mhm.
Znamy trudne sytuacje w naszym mieście, niebezpieczne, o których chyba nie musimy przypominać.
Tak, tak, wiemy, wiemy, znamy to. Panie Marku, to teraz przeszliśmy już do kolejnej części audycji. Co uważa Pan za największy sukces?
Ja uważam, że największym sukcesem w tej chwili dla miasta Poznania, bo ja chcę, uważam, że my musimy patrzeć jako zespół na politykę, nie indywidualnie, tylko zespołowo, bo indywidualnie to bym powiedział o tych wszystkich orlikach, miejscach rekreacji, które udało mi się zrealizować na, na, na osiedlach, ogrodach przyszkolnych, boiskach dla dzieci, integracyjnych prac, placach zabaw, które zainspirowała mnie wypowiedź Bogdana Smolenia do tego działania i ileś tych placów zabaw w Poznaniu powstało z mojej poprawki do budżetu, ale zespołowo w tych czasach to jest dzięki poznaniakom i takiej aktywnej polityce samorządu w miarę przeszliśmy suchą stopą, pomimo wielu wyrzeczeń i problemów jako Poznań przez ten pierwszy okres pandemii, miejmy nadzieję, że drugiego nie będzie.
Tak. Mhm. Mhm. Miejmy nadzieję.
To jest w głównej mierze zasługa poznaniaków, bo to, że pieniądze do budżetu miasta z podatku P I T i C I T wpływały w takich kwotach, to, że tyle miejsc uratowano, to jest wielka zasługa poznaniaków.
Tak.
Jeżeli spojrzymy na to, że w tym mieście mieszka ponad sto tysięcy osób prowadzących działalność gospodarczą, to widzimy, jak potężny wysiłek w ostatnim czasie oni musieli ponieść, żeby utrzymać miejsca pracy, utrzymać swoje rodziny, a jednocześnie zapewnić pracę, pracę innym.
Mhm. Żeby utrzymać miejsca pracy.
I wielkim sukcesem nie radnych, nie polityków, ale całej społeczności miasta Poznania jest to, że Poznań był jednym z najlepiej przygotowanych miast do tego, aby podołać tak trudnemu zadaniu i za to poznaniakom i poznaniankom, a także mieszkańcom tej dzielnicy należy podziękować.
Mhm. Panie Marku, a porażka?
A porażka? A porażka chyba każdego z nas w polityce, gdziekolwiek, to jest to, że tyle sporów jest niepotrzebnych.
Mhm.
Że tyle sporów zahacza o sprawy, które nie do końca są ważne dla lokalnych społeczności i życiowych potrzeb mieszkańców, a dotyczą wielkich spraw.
Mhm.
I mam wrażenie, że jednoznacznie mówiąc, że pewne działania w polityce oddalają nas od tych standardów europejskich i demokratycznych, mam wrażenie, że w samorządzie my powinniśmy ludzi łączyć, a nie dzielić.
Tak, europejskich. Mhm.
Budować wspólnotę, bo tylko wtedy będziemy w stanie budować stabilną społeczność.
Tak.
Wydaje mi się, że w Poznaniu potrafimy to robić, ale mimo wszystko każdy polityk musi się zastanowić, czy te spory na opozycji, które są między politykami opozycji, nie zaprzątają nam więcej czasami głowy niż sprawy, o których chcieliby, żeby, żeby mieszka- czekają.
Tak. Na które poznaniacy czekają.
Dokładnie w ten sposób bym powiedział.
Tak. Czyli po prostu budujmy mosty, a ich nie wysadzajmy.
Zgadzam się.
Panie Marku, zbliżamy się już do końca audycji. Standardowe pytanie już na koniec. Czego życzyłby Pan panu prezydentowi na początek?
Panu prezydentowi życzyłbym, żeby te wyniki sondażowe, które teraz się ukazały i które pokazają, pokazują, że prezydent miałby prawie wygraną w pierwszej turze poparcie na poziomie czterdziestu dziewięciu procent i osiemdziesiąt procent takiego zaufania do swoich działań wśród mieszkańców, żeby one zafunkcjonowały w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, te wyniki podczas wyborów poprawione o te kilka procent, a jednak dlatego, że te, to, co jest w Poznaniu, można powiedzieć tak, jesteśmy miastem odważnym.
Mhm. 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 Podczas wyborów. A jednak.
W tej chwili toczą się duże inwestycje w mieście Poznaniu.
Mhm.
Wielu poznaniaków i poznanianek może mieć pretensje, dlaczego muszą stać w takich korkach, dlaczego są takie problemy komunikacyjne. Ale za dwa lata będą jeździć nową Naramowicką, będą mieli otwarte rondo Rataje, będą skończone pewne inwestycje na Starołęce, będzie oddane dokończenie Świętego Marcina chociażby, torowiska.
Torowiska porobione. Mhm.
Pan naj, najbardziej znany i <laughs> dobry tramwajarz w Poznaniu to dobrze, dobrze wie, jak ważne są te torowiska, jak, jak Pestka, remont Pestki jest nam potrzebny, bo tam się wiele dzieje z tych, więc realizacji tych, tych fajnych zadań życzę prezydentowi i to, aby w następnej kadencji wygrał te wybory, bo wydaje mi się, że to jest dobra prezydentura, która bardzo pozytywnie zmienia miasto i buduje ten przykład, w jaki sposób funkcjonować w jednym mieście dobrze, zgodnie, pomimo wielu problemów.
Spręż. Tak. Tak, remont Pestki na przykład. No. Różnej różnicy poglądów. W Radzie Miasta.
Dokładnie tak. A w Radzie Miasta, żebyśmy byli inicjatorami tych wszystkich pomysłów, które wychodzą z lokalnych społeczności, abyśmy potrafili je łączyć, bo jest wiele sprzecznych rzeczy przy budżecie, który wydaje się wielki, ale my nie dysponujemy tym całym budżetem, bo jeżeli mamy budżet ponad cztery miliardy złotych, to większość tych środków to są pieniądze, na które my nie mamy wpływu, bo one przepływają na przykład przez oświatę.
Mhm. Tak. Budżet centralny.
To jest, są pieniądze, które są nam powierzone do dalszej dystrybucji, czy pięćset plus i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak, tak.
A my jeszcze musimy dodatkowo co roku więcej dopłacać, chociażby do oświaty musieliśmy dopłacić ponad pięćset milionów złotych w ubiegłym roku, a kiedyś subwencja starczała na znacznie więcej.
Mhm.
Ale żebyśmy w tych skromnych środkach, którymi dysponujemy, a które pochodzą z pieniędzy poznaniaków, albo z, z pieniędzy też unijnych, które do nas, do nas trafiają, żebyśmy potrafili dobrze odczytywać potrzeby mieszkańców całego miasta i także niwelować pewne takie różne konflikty, które się rodzą wokół wydawania tych pieniędzy, a często wiążą się z tym, że w jednej dzielnicy chcą to, w drugiej to, a pieniądze są na jedną inwestycję.
Trafiają. Mhm. Tak, to jest lokalne, lokalne potrzeby. Panie Marku, i mieszkańcom miasta.
A mieszkańcom miasta chciałem przede wszystkim jeszcze raz podziękować za to, że byli tacy dzielni w, podczas, podczas tej pandemii. Życzę im, żeby mogli pomimo tych wielu trudnych doświadczeń, dla niektórych bardzo, bardzo trudnych, żeby mieszkańcy miasta potrafili jak najszybciej zapomnieć o tej pandemii, a żeby tak było, to niestety, ale musi ta pandemia ustąpić. Więc życzę wszystkim poznaniakom, żeby się przekonali do szczepień, żeby się przekonali, szczepmy się naprawdę, bo dopóki nie będziemy mieli tej zbiorowej odporności, dopóki do tego czasu będzie trudno, a liczę na to, że to, co pokazali mieszkańcy Poznania podczas pandemii, pokazuje nam jedną rzecz, że na poznaniaka nie ma siły i że będziemy potrafili bardzo szybko nadgonić ten czas, który, który był trudny i miasto będzie się dalej pięknie rozwijało.
Szczepmy się. Odporności. Drodzy Państwo, gościem dzisiejszej audycji był pan Marek Sternalski, radny miejski Klubu Koalicji Obywatelskiej. Panie Marku, dziękuję za udział.
Bardzo dziękuję.
Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, subskrybujcie, a jeśli macie jakieś propozycje bądź pytania, piszcie do nas Cybina T V.
Do widzenia Państwu.
Subskrybujcie, subskrybujcie, bo informacja z pierwszego źródła najbliższego mieszkańcom danej dzielnicy to jest informacja najbardziej wiarygodna, szybka, w związku z czym takie małe telewizje powinny mieć przed sobą przyszłość.
Panie Marku, dziękuję za tą laurkę w imieniu zespołu, w imieniu własnym i do zobaczenia w kolejnej audycji zatytułowanej Rady dla Rady.